Kocham cię to słowa, które lubimy słyszeć z ust kogoś, kogo kochamy, ale czasem te słowa nie nadchodzą. On nigdy nie mówi do mnie kocham cię. Dlaczego? To pytanie zadają mi czasami na sesji moje klientki. Zastanawiają się nad uczuciami swojego mężczyzny. Być może też jesteś w podobnej sytuacji. Tygodniami czekałaś, aż w końcu powie ci kocham cię, bo ze swojej strony jesteś pewna swoich uczuć do niego. Albo nie mówił ci tego już od jakiegoś czasu, co zaczyna cię martwić. Przypomina mi się pewien żart na ten temat. Ona pyta go, czy mnie jeszcze kochasz? A on jej odpowiada, już raz ci powiedziałem, jak się coś zmieni, to dam ci znać. Jakie są możliwe powody, dla których twój mężczyzna nie mówi kocham cię? Nie mówi kocham cię, bo nie jest do tego przyzwyczajony, bo nie dostał takiego wzorca. Niektórzy żyli w rodzinach, w których codziennie mówiło się i słyszało kocham cię, a w innych rodzinach tłumiono emocje i był chłodny wychów. Pochodząc z takiego chłodnego emocjonalnego domu, trudno jest wyznawać swoje uczucia. Nie mówi kocham cię, bo boi się cierpienia z powodu odrzucenia. Kiedyś bardzo kochał, ale w końcu ona go zdradziła albo zamieniła go na nowszy model. Odtąd jego mózg poprzysiągł sobie, że już nigdy nikogo nie pokocha, a przynajmniej nie będzie tego okazywał. Więc możesz podziękować swoim poprzedniczkom, które złamały mu serce. A, żart. Nie mówi kocham cię z obawy przed podjęciem zobowiązania. Boi się powiedzieć kocham cię, bo możesz za jakiś czas powiedzieć coś w stylu: jak możesz mnie zostawić, skoro sześć miesięcy temu mi powiedziałeś, że mnie kochasz? Ma po prostu emocjonalną blokadę, bo te słowa dla niego brzmią jak zobowiązanie, którego się boi. Nie mówi kocham cię, bo nadal nie jest pewien, co do ciebie czuje. Na początku związku nie powinno być żadnych oczekiwań. Każdy związek ma swój rytm, ale jeśli po kilku latach związku nadal ci nie powiedział, że cię kocha, pomimo twoich rozmów na ten temat, jest niewielka szansa, że w końcu to powie, ponieważ na pewno wcześniej odejdziesz od niego. Nie mówi kocham cię, bo posługuje się innymi językami miłości. Mężczyźni na ogół mniej swobodnie wyrażają swoje uczucia, są bardziej skłonni do działania niż do wyrażania swoich emocji w słowach, bo taka jest specyfika męskiej energii. Polecam mojego TikToka Pięć języków miłości. Nie mówi kocham cię z powodu wzorców kulturowych. Niektórzy mężczyźni funkcjonują jeszcze w przekonaniu, że mężczyzna musi być silny i nie okazywać emocji. Coś w stylu chłopaki nie płaczą.
Nie mówi kocham cię, bo wpadł w rutynę. Siła przyzwyczajenia, rutyna dnia codziennego sprawiają, że niektórzy zapominają o okazywaniu miłości na co dzień, wychodząc czasem z takiego przekonania, że jest to coś, co nie podlega dyskusji, że to niby takie oczywiste, no tak jak w tym żarcie. Nie mówi kocham cię, bo już po prostu cię nie kocha. Kolejny potencjalny powód, dla którego nie słyszysz jego wyznania miłości, to ten, którego najbardziej się boisz. Nie mówi, ponieważ już cię nie kocha, a może cię zdradza. Takie sytuacje też mają miejsce. Chciałoby się powiedzieć, takie jest życie. Zmienność dotyczy obu płci. Nie mówi kocham cię, bo jesteś dla niego tylko czasoumilaczem. Usłyszałem ostatnio od mojej klientki, jak wartościowego poznała faceta. Tak bardzo się rozumieli. Był taki miły, prawił komplementy, naprawdę bardzo się starał. Werbalnie przede wszystkim. Deklarowali wzajemnie, jak bardzo się lubią. Kiedy w swej odwadze zapytała, czy jest szansa na wejście na wyższy poziom zażyłości, czy jest szansa na miłość, to usłyszała, no coś ty. I niebawem okazało się, że chodzi tylko o seks. Może warto zastanowić się przy okazji, czy często słyszane te słowa są aż tak ważne. Życie pokazuje, jak bardzo te słowa zdewaluowały się, a często bywają pustym frazesem i są jedynie elementem manipulacji w celu osiągnięcia wymiernych korzyści. Może warto wypatrywać czynów, które udowadniają, że naprawdę cię kocha, nawet jeśli nie mówi tego słowami. Co widzisz w jego oczach? Czy czujesz, że jesteś dla niego priorytetem? Czy daje ci uwagę? Czy słucha ciebie z empatią? Czy jest życzliwy, zaangażowany? To są wyraźne znaki rozpoznawcze. W każdym razie ważne jest, aby w pewnym momencie o tym porozmawiać. Niekoniecznie proś go, aby powiedział ci te dwa słowa, ale zapytaj go, co o tobie myśli, co myśli o waszym związku, jak widzi waszą wspólną przyszłość. Uważaj jednak, aby nie wywierać na niego presji, bo ona tworzy jeszcze większy opór. Zwłaszcza jeśli zabrzmisz tak, jakbyś miała do niego pretensję. Jeśli na przykład jest to kolejny mężczyzna, który nie mówi ci kocham cię, to odpowiedz sobie na następujące pytania. Czy ty kochasz siebie? Czy uważasz, że zasługujesz na miłość? Dlaczego tak bardzo potrzebujesz drugiej osoby, aby zapewniała cię o swoich uczuciach?
I na koniec jeszcze jedno pytanie do ciebie. Czy łatwo jest ci powiedzieć partnerowi kocham cię? I co ewentualnie przed tym cię powstrzymuje? Odpowiedz proszę na to w komentarzu. Jeśli twoim zdaniem to nagranie jest wartościowe, to proszę polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca cię pozdrawiam.